O, ale Marcin ładnie śpiewasz. Ale Marcin ładnie śpiewasz. Ale pięknie śpiewasz, Marcin. O nie.
Dzień dobry, klaso. Mam na imię Beata Kotlet.
Dzień dobry. Aha. Dobrze wiedzieć.
Albo dzisiaj wyciągam niepotrzebne.
A czego, co mamy pisać? Albo co robimy?
Lesson subject.
Lesson subject. Proszę nam na, na miejscu napisać, bo my nie umiemy.
O nie, nie coś takiego.
Proszę pani, niech pani nie pisze rzymskich liter. No to to za rzymskie litery, proszę pani. Co pani jest Picasso? No dobra, już piszę. Mam piękny zeczyk.
Lesson subject.
A? Co to jest? To nie jest, to jest chyba...
To jest subject.
To jest S O S. Ja tam dobrze chyba widzę.
Ale wy ślepe jesteście dzieci. Za moich czasów to nawet nie dało się pisać.
O nie, przepraszam pani, to mój telefon.